Jest 6 rano. Wczoraj wróciliśmy dopiero z Aveiro. Dzisiaj lecimy na podbój Porto. Jazda.
Jesteśmy w Porto, dojechaliśmy jakąś godzinkę temu, albo więcej.
Chyba więcej, ale byliśmy jeszcze na kawie i ciastku. I w sklepie.
Byliśmy na kawce.
Ja ogólnie potrzebowałem zjeść.
Jesteśmy teraz na jakiejś takiej głównej ulicy. Tam jest wiec wyborczy. Tam dalej jest taki kościółek. No i idziemy teraz ulicą w stronę mostu.
Tak, lecimy zwiedzać.
Tak, jest godzina... Która jest godzina? 11:30 naszego czasu.
Naszego czasu, dokładnie. I widziałem takie, o ile będę to umiał wkleić, to teraz wklejam tutaj zdjęcie tak ładnych butów, Nike'ów TN-ów, ale za 200 euro, więc odpuściłem, ale są piękne. Pierwszym naszym przystankiem na mapie Porto jest... Kurczę, dziewczyny mi mówiły, jak to się nazywa. Jest to po prostu kaplica dusz, ozdobiona tymi ich płyteczkami, ceramiką. Przepraszam teraz, że tego nie powtórzę, ale dziewczyny weszły do środka, ja zostałem na zewnątrz. I obok, tak jak mówiłem, tam się pieką kasztany. Jest tu coś, co mi się delikatnie nie podoba. I kto zgadnie, o co mi chodzi? Jako dobry youtuber szybko wzbogaciłem swoją wiedzę o nowe informacje i dlatego się komunizm tutaj nie kojarzy ogólnie w Portugalii źle. Słuchaj, Aniu, opowiem wam historię, ponieważ jak była ta dyktatura Salazara, która była bardzo prawicowa, to jakby partia jakaś komunistyczna wznieciła rewolucję i w ciągu jednej doby, praktycznie bez wystrzałów, obalili tą jego dyktaturę. Ta rewolucja jest nazwana rewolucją goździków, dlatego, ponieważ panie wsadzały żołnierzom goździki do luf karabinów zamiast pocisków, tak, prawie nikt wtedy nie umarł. I no tutaj w Portugalii komunizm się nie kojarzy tak jak nam, no bo my mamy podstawy do tego, żeby nie wspominać tego za dobrze. O i z tego względu na przykład już kolejny, gdzie to jest? O tutaj taki znaczek. Ciekawe, ciekawe. No i widzicie, człowiek się zawsze czegoś dowie. Widziałem jakiś podcast o tym na Spotify'u, ale nie zdążyłem go odsłuchać. I z tego, co wyczytałem, partia komunistyczna w Portugalii dalej istnieje i cieszy się nawet tam około 5% poparciem.
Fajne. Wiecie.
Czekaj, weź mnie.
Ale tu nie widać w kamerze.
No ja wiem. Chcę po prostu uchwycić tak bardzo, zachwycam się swoimi oczami. Mam śliczne oczy, jak się okazuje.
Kolejną ciekawostką na temat Porto, którą rozkminiliśmy, to jest to, że J.K. Rowling zaczynała pisać tutaj Harry'ego Pottera w latach 90., kiedy uczyła tutaj angielskiego właśnie w Portugalii. I może i nawet przeczytałem, że jakby Hogwart był inspirowany jedną z tutejszych bibliotek i Jules to rozkminiła, że może dlatego, bo ty to rozkminiłaś, tak? Czy Ania?
Ania to rozkminiła.
Dobra, przepraszam, Ania to rozkminiła. Ania tutaj bohaterka. Że może dlatego właśnie oni wszyscy tak wyglądają jak z Hogwartu, bo to w sumie nie oni wyglądają jak z Hogwartu, tylko Hogwart wygląda jak ci tutejsi studenci. Tutaj będzie taki, ten vlog może będzie bardziej naukowy, bo nic nie wiem o Porto, na bieżąco się dowiaduję wszystkiego, czytam my wszystko i no i fajnie by się też było dowiedzieć, a jak ja się mam też czegoś dowiadywać, no to może też się ktoś od razu dowie. I nie wiem, gdzie jesteśmy. Szliśmy przypadkową ulicą, weszliśmy tutaj, no i jest ładnie. Osobiście bardzo lubię taki właśnie tryb zwiedzania, że idziesz przez coś, nie wiesz, dobra, trochę śmierdzi tutaj. No, idziesz przez coś, nie wiesz nic o tym miejscu, ale sobie czytasz na szybko, na bieżąco ciekawostki na temat tego miejsca i się edukujesz jakoś. I robiłem tak z Karolem w Barcelonie, było super i tutaj w Porto też tak zrobię i mam nadzieję, że też będzie super i co? I mój braciak Bartek ma dzisiaj urodziny, więc najlepszego dla niego, najlepszego młody. Jak się okazało, dworzec, który przed chwilą pokazywałem, to był ten słynny dworzec São Bento, który miał być jednym z piękniejszych dworców w Europie albo na świecie. Szczerze na mnie nie zrobił aż takiego wrażenia, w sensie podobał mi się, ale jakby to był losowy dworzec, bo czy on był aż taki piękny, żeby mówić, że on jeden z najpiękniejszych w Europie?
No myślę, że gdybyśmy się przypatrzyli bardziej.
Co?
Myśmy się bardziej przypatrzyli tym kafelkom, bo tam serio pokazana była historia Portugalii.
Tak, bo one opowiadają... Portugalii, tak, no. Być może, nie wiem, mi osobiście nie zrobił na mnie wrażenia, na tobie?
Ja się zgubiłam. <laughs> Bardziej się przejmowałam tym, żeby was znaleźć.
Jules się zgubiła. I cóż, przechadzamy się wokół kaplicy Sé de Porto, która jest główną kaplicą w Porto z piękną panoramą na miasto.
A te wszystkie są nazwy. Funeska, Sandman, Korke, Warrens. Tam jest takie duże Grahams. Są wszystko winiarnie. Wszystko winiarnie.
Wszystko winiarnie.
No.
Ponieważ z Porto pochodzi wino Porto.
Ej, a widzicie tam tą...
A, czyli stąd pochodzi. A tam już jest inna miejscowość. Za rzeką.
Ale żeby wino Porto mogło się nazywać Porto, musi pochodzić z tej jakby, z tego regionu, nie stricte z Porto. Czyli to wszystko to nadal są, one mają prawo nazywać się winami Porto.
Ale poczytajmy o tym jeszcze, bo to mega ciekawy koleś mówił.
Warto poczytać. A skąd ty to wiesz wszystko, co mówiłeś?
Podsłucham, pod jakimś pan tak mu opowiadał, jakiś przewodnik.
Czy wy widzicie te gondolki?
Mhm.
Tak, te gondolki są śliczne. Porto jest też nazywane miastem sześciu mostów, ponieważ jest tu sześć mostów, z czego jeden jest zaprojektowany przez ucznia Eiffla. I mam nadzieję, że go uda nam się dzisiaj zobaczyć. <laughs> I'm in love. <laughs> Jezu, już mnie Porto kupiło. <laughs> Czekajcie sekundkę, ja uwielbiam coś takiego. <laughs> Nie, nie mistrzostwo świata. <laughs> Przestań się ze mnie śmiać, mi się to podoba i mnie okropnie to bawi.
On ma długość 172 metry, przeszkoda to jest Duero, w sensie ta rzeka.
Mhm.
Liczba torów 2, data budowy od 881 do 886. No i łączy dwa brzegi rzeki Duero.
Mhm. Czyli to jest ta wizytówka Porto cała, tak?
Tak, historyczny, history. O, faktycznie, w 79 roku Eiffel przedstawił projekt budowy nowego mostu. Projekt został odrzucony z powodu dynamicznego wzrostu ludności, co wymagało przeniesienia konstrukcji pojedynczego wkładu. No i dlatego jest chyba dwukondygnacyjny.
Dwukondygnacyjny, dokładnie. No dobra, no i stąd widok już jest ładny. To już mnie kupuje zdecydowanie. Widoki ładne, ale jak spojrzę w dół, to kręci mi się trochę w głowie. Pani fotograf. Tutaj muszę dać trochę ochrzan Jules, bo nie naładowała lustrzanki na dzisiaj, po wczoraj i no nie możemy robić dużo zdjęć. To nie chodzi o to, że nie będziemy mieli ładnych zdjęć, tylko chodzi o to, że na przykład mi straszną frajdę sprawia robienie tych zdjęć.
Letko odjebała.
No troszeczkę tak.
A można przeklinać na tym vlogu?
A nie wiem, chyba tak, nie? Co, YouTube mi zasięgi utnie? <laughs> I widzicie, kolejny szerszeń tu przed chwilą leciał, tak jak mówiłem, o, tu lata, nie będzie go widać, ale tu latają szerszenie, a nie ma pszczół. Im dłużej patrzę, nie, złapię ten telefon jakoś mocno, nie wiem, o tak. Im dłużej patrzę w dół, Na tą rzekę, na to wszystko, tym bardziej mi się kręci w głowie. Wydaje mi się, że mama by mnie zrozumiała, <laughs> o co mi chodzi, bo chyba po niej mam ten lęk wysokości. Nie sądziłem, że... No nie wiem, jakoś nie... Jest pięknie tutaj, ale kręci mi się trochę w głowie, nie? Czekajcie, no. Nie jakoś bardzo. To też nie jest jakoś nie wiadomo co, ale się troszeczkę kręci. Ale widoki nieziemskie. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Powiem to teraz. Ciekaw jestem, czy mi się to zmieni w trakcie dzisiejszej podróży, w trakcie dzisiejszego dnia. Ale tak jak wczoraj do Aveiro jechałem bez oczekiwań i mnie mega pozytywnie zaskoczyło, tak tutaj przyjeżdżałem z wysokimi oczekiwaniami i póki co średnio są one spełniane. Nie wiem dlaczego, jest bardzo ładnie, urokliwie, jest super. Bardzo mi się to podoba, ale dużo ludzi, jakieś takie, nie wiem, może, nie wiem w sumie sam na co liczyłem. Może liczyłem na coś więcej? Nie wiem, nie wiem. I no też chyba wydaje mi się, że robi robotę to, że wczoraj już widzieliśmy przepiękne widoki, widzieliśmy ocean, którego jestem po prostu ogromnym fanem i którego się nadal bardzo boję. Przeraża mnie on. No i jesteśmy po prostu zmęczeni. Spałem, nie wiem, niecałe chyba 6 godzin, spałem coś tam w autobusie, ale wiecie, jak to jest spać w autobusie. No zmęczenie też robi swoje i to, że już jesteśmy po prostu drugi dzień z rzędu coś tam zwiedzamy, więc na pewno gdybyśmy tu przyjechali wypoczęci i po prostu świeży i nie widzieli nic nowego wczoraj, to na pewno też by to zrobiło inne wrażenie, nie? Idą czarodzieje z Hogwartu. Cofam chyba swoje słowa sprzed pół godziny o tym, że to miasto mnie jakoś nie urzekło. Jak zeszliśmy na dół, zdecydowanie zyskało w moich oczach. Nie wiem, teraz się wydaje to klimatyczne, ładne. Jeszcze w sensie jeszcze bardziej, już wcześniej było, ale teraz tak, bliżej wody mi się bardziej podoba zdecydowanie. Naprawdę przepraszam za samego siebie wcześniej, że miałem jeszcze czelność narzekać na te widoki, na to miasto, no bo to było delikatne narzekanie. Wszystko, co mówiłem, cofam. Jest pięknie. Tylko musiałem po prostu zejść na dół i nie wiem, może się rozbudzić. Często mówię urokliwy, klimatyczny i ciekaw jestem, czy to dlatego, że to rzeczywiście tak jest, czy po prostu mam tak mały zasób słownictwa. Teraz taka rozkminka typu mocna mnie naszła. Czyli tak, białe porto, tradycyjne porto, czerwone porto, a to jest jakie? Dobra, to nieważne. Teraz oddaję content dla dziewczyn, ponieważ dziewczyny robią...
To jest pink, to jest pink, a to jest white.
Dobrze, próbujcie dziewczyny. Teraz czas antenowy należy do was.
Ja od tych bym zaczęła, nie? Od tych. Zdrówko. <laughs> Tobie.
To jest pyszne. Ten ma taki posmak drewna?
Śliwkę czuję, tak jak wtedy w tym. Jest taki gęste,
Takie nalewki, no.
Takie bardziej jak nalewka, no.
To też nalewka. Ale fajne. Nawet nie wiem, co smakuje.
Biały gorszy.
O. <laughs>
Ale widać nawet, że są takie gęściutkie.
To też bardzo podobne do tego. Tylko to jest słodsze.
Czy to jest słodsze?
Mhm.
Ale też kwaśniejsze dla mnie. I słodsze, i kwaśniejsze.
Ale nawet białe smaczne.
Porterówka.
To jest takie właśnie nalewką. Ale w sumie też takim domowym winem.
To wszystkie słodkie.
Takie słodkie, a w szoku też. To co? Białe. Smaczne to. O, chyba to chyba najlepsze. To Porto białe. Najlepsze.
Porto białe najlepsze?
Mhm, według mnie.
Już wszystkie skosztowałeś?
O.
Tego pomyliłam, które które.
No właśnie. Dla mnie to jest najlepsze.
Chyba to.
Pierwszy, którego spróbowałam.
<laughs>
To są nasi faworyci.
Ale wszystkie są ok.
Wszystkie ok?
Myślałam, że będzie takie... <laughs> Myślałam, że to będzie takie paskudne, że go nie przełkniemy, ale wszystkie są w porządku.
<laughs> Warte 5 euro?
Warte 5 euro, ale nie powiedziałabym, że to smakuje jak wino. To jest takie gęściejsze.
Likier nalewka.
Taki likier nalewka, no. Ale tak bardzo domowo smakuje.
Fajne.
Powinniśmy jakieś nutach mówić, pozycjach.
Może właśnie o, później.
To...
A to w sklepie po 2 euro pewnie butelka. <laughs>
Słuchajcie, nie ma co z siebie robić też degustatorów, jak się nimi nie jest. Najważniejsze, że smakowało. Jak na prawdziwego turystę przystało, kupiłem sobie czapeczkę. Chyba siedzi. Za 5 euro. Tylko nie wiem, czy pani, która mi wydała resztę, bo dałem 10 i nie wiem, czy to 5 euro, które otrzymałem z powrotem, to jest jakby real 5 euro. Bo nie wygląda na real. No ale zobaczymy, zobaczymy. Bądźmy dobrej myśli, tak? W ogóle coś, co zapoczątkowałem sobie w Alicante, to chcę z każdego miejsca, w którym jakby byłem, kupować sobie czapeczki. No, może nie z każdego, ale tak po prostu, żeby mieć czapki z podróży. Chyba fajna opcja.
Teraz mi tak serio, serio wstyd za to, że wcześniej tego miasta nie doceniłem. Że miałem czelność być na tyle ignorancki, żeby powiedzieć, że w sumie to tak średnio, że w sumie to mi się to nawet nie podoba. No nie, tak nie powiedziałem, ale że nie spełniło oczekiwań. To tu od dołu, no kurde, z tym mostem, nie no jest super. Pytam się dziewczyny, do jakiej restauracji mnie przyprowadziły? Portugalskiej, włoskiej czy azjatyckiej? Amerykańskiej podobno. Nie chodzi o tego, ale tutaj w Porto podobno jest najładniejszy McDonald's na świecie. Tak, jest zabytkowy tramwaj.
Ale takie żółty.
On działa?
Działa.
O, możemy się przejechać. Ale to nie chodzi o ten, to nie jest ten najładniejszy na świecie. A tu przyszliśmy po prostu skorzystać z toalety. Jo, taki widok z okna z Maka. Ja to kupuję. Oczywiście jak każdy prawdziwy Polak, od tego lata zostałem kibicem Porto, jeśli chodzi o portugalską piłkę. Dziewczyny, komu kibicujecie w portugalskiej piłce?
FC Porto.
FC Porto, dokładnie. A dlaczego?
Bo tak zostałam nauczona. Tak miałam mówić.
To nie tak, jak myślicie, widzowie, to nie tak, jak myślicie. Po prostu dużo gadam o Bednarku i Kiwiorze. Trzeba się wybrać kiedyś na meczek. Dlatego też to nasze zwiedzanie dzisiaj Porto nie jest takie jakieś nie wiadomo jak produktywne. Nie wiadomo... Boże, te schody. Nie wiadomo...
Kurwa, bo mówisz, jak wchodzi pod górkę. <laughs>
No co ja poradzę? W gruncie... Reasumując, chodzi mi o to, że nie moglibyśmy na pewno więcej wyciągnąć z dzisiejszego zwiedzania Porto, ale to na pewno nie jest nasz ostatni raz tutaj, więc sobie tak chillujemy bombę.
No właśnie.
Poza tym jesteśmy delikatnie zmęczeni jeszcze po wczoraj. W sensie dziewczyny są, ja to tam wiecie.
Nie, to nic, nie.
Patrz, patrz, pyk, pyk, pyk. A, widzicie to? Patrz, o, pyk, pyk. I tu pewnie widok jakiś, nie? O. No, jakiś widok jest. Nawet, nawet. Pierwszy raz ich widzieliśmy zaraz po przyjeździe, jakoś koło, nie wiem, może 10? Nie no, 11? Jest 3:20. A panowie dalej grają. Serio, jeśli powiedziałem jakiekolwiek wcześniej złe słowa na to miasto, totalnie to cofam. Jest pięknie. Tu mi się podoba. Bardzo. Ładnie jest, dziewczyny, czy nie? Pięknie jest. O, tak jak nauczyłem. <laughs> Tak jak kazałem.
Robi wrażenie.
O, o czoło. Kolejny raz ceramika. Tym razem dziewczyny mnie już zabrały do regionalnej restauracji. Taka miejscowa.
To dobrze czy źle?
Nie no dobrze, mam ochotę na kurczaka. Mam dosyć tych ryb i tego wszystkiego stąd.
Mhm.
Dajcie mi coś z kurczakiem.
Mamy.
Chcieliśmy pójść z Anią zwiedzić tą najpiękniejszą księgarnię podobno na świecie, w której był pisany, czy tam nią był inspirowany Harry Potter, no ale jest kolejka długa. Mamy Flixbusa za ile? Za 1,5 godziny?
No.
Jules nas zostawiła, bo pojechała po Michała. No i szkoda nam 10 euro.
Więc idziemy na kawę i ciastko.
Idziemy na kawę i ciastko. Rura. Słuchaj Aniu, słuchajcie widzowie. Kolejną ciekawostką na temat Porto jest to, że to od Porto wzięła się w sumie nazwa całego kraju. Ponieważ tutaj jakoś się to miasto nazywało w czasach jeszcze Imperium Rzymskiego, teraz nie pamiętam jak, za to wybaczcie, ale pamiętam za to, że to tutaj w 1139 Afonso Henriques, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, koronował się na króla Portugalii pierwszego i uzyskał wsparcie możnych władców, jakichś tam hrabiów i rozpoczął walkę o niepodległość. Więc jesteśmy w mieście, które dało początek całemu państwu, tak? Bogata historia, ciekawa architektura. A Kacper co powiedział na początku, że w sumie tego nie porywa. Czarodzieje. Mnie buja. Ponownie tutaj, ponieważ pociągiem musimy się dostać na stację Flixbusa. I chyba dalej utrzymuję to moje zdanie początkowe, że jakby jest tu bardzo ładnie. Tego nie można odebrać temu miejscu, ale czy ja wiem, czy aż tak ładnie, żeby powiedzieć, że to najładniejszy dworzec na świecie? Nie wiem, może ich za mało widziałem, może ten rzeczywiście jakoś się wyróżnia, ale... Nie wiem, no i zgubiłem hebdę, nie?
Jednak mam. Dobrze, Aniu. Po dzisiejszym dniu Porto ocena od 1 do 10. I dlaczego?
7,75 dzisiaj, ale myślę, że następnym razem będzie 8,5 albo 9. Bo dzisiaj byłam zmęczona jeszcze po wczoraj, więc dlatego taka niższa ocena, bo mi się nie chciało trochę chodzić, bolały mnie nogi. Ale ogólnie miasto piękne, trafiła nam się super pogoda. Baliśmy się, że zmarzniemy, ale w sumie było gorąco. No i co, bardzo ładne miasto, bardzo ładne, urokliwe. Ale dużo bardziej zatłoczone niż Coimbra, bez porównania, tak?
Bez porównania, to jest masakra. Tłok jest taki.
A wydaje mi się, że nie ma już aż takiego sezonu. Tutaj w lato się nie da przejść.
Pewnie tak.
A bo to teraz na pewno już było tłoczno. Bardzo dużo turystów. Zwłaszcza przy jakichś największych atrakcjach to się przejść nie dało.
No i nie dało się wejść, no bo to też ta biblioteka chociażby.
A wejść też się nie dało do biblioteki, no to czekania pewnie na grubo ponad pół godziny. No.
Zacząłeś?
<laughs> Czekaj.
Ode mnie 7,5 na 10. 3/4, tak. 3/4 dam. Naprawdę ładnie i wszystko. I potem mnie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyło. Szczególnie jak szliśmy wzdłuż tej rzeki. Ale no nie wiem, jakoś też może to zmęczenie, może nie wiem sam co. Wczorajszy dzień mi się chyba bardziej podobał, ale to przez ten ocean. Jakby doszedłem do wniosku, że naprawdę lubię ocean. Ale zobacz, no mam czapkę i zobaczyliśmy tak malutki skrawek tylko tego Porto.
A masz czapkę.
Jeszcze nie zwiedzaliśmy tego jakoś nie wiadomo jak bardzo, bo jeszcze nie raz tu będziemy na pewno, więc jeszcze tutaj się zobaczę. Ale takie pierwsze wrażenie moje to 7,5 na 10, ale nie zwiedzaliśmy dzisiaj niby wcale jakoś dużo, w sensie, że dużo siedzieliśmy, piliśmy kawki, jedliśmy, chillowaliśmy sobie, a i tak, proszę bardzo, prawie 22 koła kroków zrobione. Więc to nie tak, że leżeliśmy, tylko naprawdę było zwiedzane. Ciao.